Siema widzowie, ukończyłem już cały karnet zadymiarski. A to zrobimy opening, ale skończymy, ale zagramy jeszcze dwie rundy, tak dwie, trzy rundy, żebyśmy mieli tego, yy, tego, jak to się nazywa, laka, o, laka. Mm, dobra, no to zagram sobie dwie, trzy rundki. Albo trzy, no, niech będzie. A i właśnie tak jak wam mówiłem, zapraszam was właśnie do znajomych. O, dobra, jestem Sigmą. Brawo. Znowu jestem... Kurno, co za... Haha! O kurde. No chodź, to ja... No, a tu można wyjść? A, fajnie utknąłem. Po prostu, kurde. Trzeba sobie jakoś ulta nabić. Mm, ulta sobie trzeba nabić. No chodź, skacz, Edgar. O, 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 tak. Ależ to zrobił. No chodź, Edgeju. Znaczy, no, no, Edgeju, no chodź na solo, no chodź na solo. No chodź na solo. Jeszcze trochę. O fuck. O, dobra, udało się. Chyba pierwsza runda. Idealnie teraz mi się skończył podwajacz padania. Akurat. A i właśnie, piszcie w komentarzu pod tamtym shortsem y, swoje I D i nazwę, to ja was dodam i będziecie mogli ze mną zagrać. Będziecie normalnie na odcinku. Będziesz na O D C. Ja pier... No dobrze. Ostatnia runda jest, otwieramy sobie karnecik. Tak, karnecik. Karnecik, karnecik. Mm, tu mam karton do rozwalania. Tak, postaraj się, żebym już miał laka. A to jest hot dog jap. Suczek! <laughs> Easy. Ty, ja zabiję wszystkich. Ty ja zabiję wszystkich. Ty za... Nie, dobra, już nie zabiję wszystkich. Aj! Dobra. Karnecik otwieramy. Dobra, gotowi? Co pierwsze? Co pierwsze? Co pierwsze? Karnet? Czy skin? Dobra, najpierw skinek. Wow, jakie to jest ładne! Wow, czekajcie.
Let's go, Melodians!
Mm. Wow. Ładne.
They say she's too wrapped up in herself.
To wow, dobra.
Hashtag news.
Uff, legendarny Star Drop.
Let's go explore!
Mm. Dobra, może być. No dobra, no to piszcie w komentarzach, to zagramy z wami. Nara. Oj.